Hej, tu Daria. Dzisiaj zajmiemy się logarytmami. Zaczniemy od zapisania sobie definicji. Logarytm o podstawie a z b równa się c, wtedy i tylko wtedy, gdy a do c równa się b. Muszą być spełnione warunki, jakie? A musi być większe od zera, a musi być różne od jedynki, a b musi być większe od zera. Zróbmy sobie parę przykładów z logarytmami. Pierwszy przykład, może taki łatwiutki, logarytm o podstawie 2 z 2. I zrobimy sobie na dwa sposoby. Tutaj zapiszemy pierwszy sposób, a obok drugi sposób. Pierwszy sposób. Logarytm o podstawie 2 z 2. 2 do jakiej potęgi musi dać nam dwójkę? No oczywiście 2 do potęgi pierwszej. Zapiszmy, bo 2 do potęgi pierwszej równa się 2. Drugi sposób. Logarytm 2 o podstawie 2 z 2 równa się x. Popatrzmy. Podstawą naszą jest a, czyli dwójka u nas. B jest dwójką też, a c jest x. Popatrzmy. A do c musi się równać b. U nas 2 do x musi się równać 2. Jeżeli mamy tą samą podstawę, to te wykładniki też muszą być sobie równe. 2 to jest 2 do pierwszej, dopiszmy, czyli x równa się 1. I takim sposobem mamy dwoma sposobami policzony jeden przykład logarytmu. Napiszmy sobie drugi przykład. Logarytm o podstawie 2 z 32 równa się. I teraz zróbmy też sobie dwoma sposobami. 2 do jakiej potęgi ma nam dać 32? Zapiszmy sobie. 2 do potęgi piątej to 32. Czyli tutaj musimy wstawić piątkę, bo 2 do potęgi piątej to 32. Drugi sposób. Logarytm o podstawie 2 z 32 równa się x. Oczywiście to jest a, tutaj mamy b, a tutaj c. Zgodnie z definicją logarytmu a do c równa się b, czyli 2 do x równa się 32.
Zawsze dążymy, żeby te podstawy były takie same, a my pamiętamy, że 32 to jest 2 do potęgi piątej. Jeżeli mamy te same podstawy, to wykładniki też muszą być sobie równe, czyli x równa się 5. Drugi logarytm policzony. Trzeci. Logarytm o podstawie 3 z 9. No i też policzymy sobie dwoma sposobami. 3 do jakiej potęgi da nam 9? Oczywiście 3 do potęgi drugiej to 9, więc tutaj wpisujemy dwójkę. I drugim sposobem, logarytm o podstawie 3 z 9 równa się x. Tutaj mamy a, b i c. Zgodnie z definicją logarytmu a do c równa się b, a więc 3 do potęgi x równa się 9. Dążymy do tej samej podstawy, czyli 3 do x to się równa 3 do potęgi drugiej, bo 3 do potęgi drugiej to 9, a więc x równa się 2. Trzeci logarytm policzony. Czwarty przykład. Teraz nieco trudniej. Logarytm o podstawie 3 z jedynki. I też rozpiszemy sobie dwoma sposobami, czyli 3 do jakiej potęgi da nam jedynkę. No i tutaj musimy pamiętać, że każda liczba podniesiona do potęgi zerowej da nam jedynkę. A więc tutaj będziemy musieli zapisać 0. I drugi sposób, logarytm o podstawie 3 z 1 to się równa x. Jeszcze poznaczajmy a, b, c i a do c ma się równać b. A więc 3 do x to się równa 1. Tutaj dążymy do tej samej podstawy, czyli w tym przypadku możemy rozpisać jako podstawę trójkę. A 1 to jest 3 do potęgi zerowej, a więc x równa się 0. Czwarty przykład. Logarytm o podstawie 3 z 1 trzeciej. 3 do jakiej potęgi ma nam dać 1 trzecią?
Oczywiście 3 do potęgi minus pierwszej daje nam 1 trzecią, czyli minus 1. Drugi sposób, logarytm o podstawie 3 z 1 trzeciej to się równa x. I teraz tu mamy a, tu mamy b i tu mamy c. Pamiętamy definicję, że a do c równa się b. A więc 3 do potęgi x równa się 1 trzecia. Chcemy rozpisać na tą samą podstawę, czyli trójeczki u nas. 3 do potęgi x to się równa 3 do potęgi minus pierwszej, bo 3 do minus pierwszej to 1 trzecia. A więc x równa się minus 1. Piąty przykład. Logarytm o podstawie 3, 3 pierwiastki z 3. No i tutaj już tym pierwszym sposobem jest nieco trudniej to zrobić, ale pamiętajmy, że mamy ten drugi sposób, który jest może więcej do rozpisywania, ale chyba łatwiej będzie nam ten przykład po prostu zrobić tym sposobem. Napiszmy sobie równa się x. Tutaj mamy a, tutaj mamy b, a tutaj mamy c. Zgodnie z definicją logarytmu a do c równa się b, a więc 3 do potęgi x równa się 3 pierwiastek z 3. Chcemy, aby tutaj były te same podstawy, czyli trójki, więc tą prawą stronę musimy nieco przekształcić i wiemy, że 3 to jest 3 do pierwszej, ale pierwiastek drugiego stopnia możemy zapisać jako wykładnik 3 do 1 drugiej. No i jeżeli mamy iloczyn, mamy tą samą podstawę, to wykładniki dodajemy. Więc 3 do x to się równa 3 do 1 i 1 druga. Czyli x po prostu to 1 i 1 druga, a inaczej 3 drugie. Mamy wynik logarytmu piątego. Szósty przykład. Logarytm o podstawie 1 trzeciej z 81 równa się x. Czyli to jest nasza podstawa, to jest liczba logarytmowana, czyli b i to jest c. Czyli a do c równa się b, a więc 1 trzecia do potęgi x równa się 81.
I albo decydujemy się na podstawie 1/3, albo decydujemy się na trójkę. Może zróbmy sobie podstawę trójeczkę. Czyli 3 do minus pierwszej to jest 1/3, czyli będzie 3 do minus x, a 81 to jest 3 do potęgi czwartej. A więc minus x to się równa 4, dzielimy sobie na minus 1 bądź mnożymy i wtedy mamy x równa się minus 4. Mamy wynik szóstego logarytmu. Siódmy. Logarytm z 10. Jeżeli nie mamy tutaj żadnej podstawy, to jest po prostu dziesiątka. Dziesiątki tej nie piszemy. No i tutaj możemy zrobić sobie też dwoma sposobami może. I 10 do jakiej potęgi to jest 10. No oczywiście 10 do potęgi pierwszej to 10, a więc wynikiem jest jedynka. Drugim sposobem, gdybyśmy chcieli rozpisać, to mamy A tutaj jest tą dziesiątką, której nie piszemy, i B to jest 10 i C to jest x, czyli 10 do x to się równa 10. Mamy tą samą podstawę. Tutaj dopiszmy sobie jedyneczkę, bo 10 to jest 10 do pierwszej, a więc x równa się 1. Ósmy przykład. Rozpiszmy sobie coś takiego. Logarytm o podstawie 2 pierwiastek piątego stopnia z 2. I może drugim sposobem. Równa się x. Mamy tutaj A, tutaj mamy B i oczywiście C. Zgodnie z definicją logarytmu A do C równa się B, a więc 2 do x równa się pierwiastek piątego stopnia z dwójki. Chcemy zapisać, żeby podstawą była dwójka, a więc 2 do x to się równa i tutaj mamy pierwiastek piątego stopnia z 2, a pierwiastek piątego stopnia możemy zapisać jako wykładnik 1 piąta. Więc x równa się 1 piąta. Dziewiąty przykład. Logarytm o podstawie 2 z pierwiastka z 8 równa się x. Tutaj mamy oczywiście a, tu b i c. Czyli 2 do potęgi x równa się pierwiastek drugiego stopnia z 8. A więc chcemy tą samą podstawę, zamienimy sobie na dwójki, 2 do x to się równa 2 i 8 to jest 2 do potęgi trzeciej, ale musimy zapisać jeszcze pierwiastek drugiego stopnia, a pierwiastek drugiego stopnia to 1 druga.
Co robimy z tymi wykładnikami? Mnożymy, więc możemy zapisać, że 2 do x to się równa 2, no i 3 razy 1 to 3 i 1 razy 2 to 2. Więc x równa się 3 drugie. I dziesiąty przykład. Logarytm o podstawie 1 druga z dwójki równa się x. Czyli tutaj mamy a, tu mamy b i tu mamy c. 1 druga do potęgi x równa się 2. Chcemy zapisać na tą samą podstawę, czyli może zamieńmy na 1 drugą. 1 druga do x to się równa 1 druga do jakiej potęgi da nam dwójkę? Do minus pierwszej, a więc x równa się minus 1. 11. przykład. Logarytm o podstawie 1 druga z 1 czwartej. No i tutaj możemy rozpiszmy sobie tym pierwszym sposobem, czyli 1 druga do jakiej potęgi da nam 1 czwartą. 1 druga do jakiej potęgi da nam 1 czwartą. Oczywiście do potęgi drugiej, bo 1 druga razy 1 druga to 1 czwarta. A więc tutaj zapisuję 2. 12. przykład. Logarytm o podstawie 1 czwartej z 1 drugiej. Troszkę inaczej. To się równa x. Spróbujmy zrobić tym razem drugim sposobem, czyli a dla nas to 1 czwarta, b to 1 druga, a c to x. A więc 1 czwarta do potęgi x to się równa 1 druga. I chcemy zamienić na tą samą podstawę. Łatwiej będzie tutaj zamienić na 1 drugą. A więc 1 druga do jakiej potęgi da nam 1 czwartą? Oczywiście do drugiej i do x to się równa 1 druga. No i tutaj zapiszemy sobie dla ułatwienia, że to jest 1 druga do pierwszej. Jeżeli mamy tą samą podstawę i ona jest równa, to wykładniki też muszą być sobie równe, a więc 2x równa się 1, dzielimy na 2, x równa się 1 druga. Teraz przejdźmy do nieco trudniejszych logarytmów. Będzie 13. przykład i zapiszmy sobie coś takiego. Logarytm o podstawie pierwiastek z 3 i pierwiastek z 3 do potęgi dziesiątej równa się x. Tutaj mamy a, tutaj mamy b i c.
A więc a do c równa się b, więc pierwiastek z 3 do potęgi x równa się pierwiastek z 3 do potęgi dziesiątej. No i spróbujmy to zamienić tak naprawdę na trójkę, ewentualnie możemy tak zostawić. No ale zamienimy na trójkę, czyli 3 do 1 drugiej x, bo pierwiastek drugiego stopnia możemy zapisać jako wykładnik 1 druga i do x to się równa 3 do dziesiątej, no i oczywiście jeszcze do 1 drugiej. Dziesiątkę i 1 drugą musimy wymnożyć, czyli możemy sobie skrócić przez 2. Tu będzie 1 i 5, a więc 3 do 1 drugiej to się równa 1 drugiej x to się równa 3 do piątej. Podstawę mamy tą samą, więc 1 druga x równa się 5. Dzielimy na 1 drugą. Inaczej mnożymy razy odwrotność, czyli razy 2 pierwsze, czyli x wychodzi nam 10. 14. przykład. Może coś takiego. Logarytm o podstawie 3 z 3 do potęgi dziesiątej równa się x. Tutaj mamy A, tutaj mamy B oczywiście i C. A do C równa się B. I tutaj od razu widać 3 do x równa się 3 do dziesiątej i mamy od razu wynik x równa się 10. 15. przykład. Logarytm o podstawie 3 z 1 przez pierwiastek z 27 równa się x. Tu mamy A, B, C. A do C równa się B, więc 3 do potęgi x to się równa 1 przez pierwiastek drugiego stopnia z 27. No i musimy zdecydować, na jaką podstawę zamieniamy. Proponuję zamienić sobie na trójkę, czyli 3 do x to się równa. I jeżeli mamy pierwiastek z 27, to możemy zapisać, że to jest 3 do potęgi trzeciej i jeszcze do potęgi 1 drugiej, bo pierwiastek drugiego stopnia możemy zapisać jako wykładnik 1 druga. A więc 3 do x to się równa 1 przez 3 do 3 drugich, bo te wykładniki wymnażamy.
I teraz tak, co zrobić dalej? Jeżeli po prawej stronie chcemy dostać 3 do jakiejś potęgi, musimy pamiętać, że to po prostu trzeba dopisać minus, bo to jest odwrotność. Czyli x równa się minus 3 drugie. I to był ostatni przykład. Mam nadzieję, że logarytmy dla Was są teraz łatwiejsze i zrozumiałe. W kolejnym filmie będę omawiać własności logarytmów, więc zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia. Pa, pa!